Teraz czas na publicystyczny komentarz do bieżących wydarzeń. Agnieszka Burzyńska, Fakt, Wojciech Tumidalski, Rzeczpospolita. Dzień dobry. Tak patrzę na was i zastanawiam się, no jeszcze nie macie kasków, jeszcze nikt was nie dusił łańcuszkiem naszej identyfikatora, ale chciałem was zapytać o to, jak sobie radzicie z prowokacyjnymi zachowaniami ławek, koszów na śmieci czy też kostki brukowej. Agnieszka Burzyńska jako pierwsza.
Nie, no dla mnie przede wszystkim to jest bardzo smutny dzień. To powinno być nasze radosne święto. My mało mamy takich świąt w Polsce. Zazwyczaj czcimy upadłe powstania, nieudane bitwy, przegrane bitwy. To powinno być święto. Tymczasem jak ja słyszę, że dziennikarze mają uważać i zdjąć te nasze zawieszki dziennikarskie, gdzie wiszą nasze identyfikatory i że mamy uważać, żeby nie zostać podduszonymi albo że wywozi się kostkę czy też ławki i symbolem tego święta staje się marsz pseudonarodowców, bo to nie są narodowcy, tylko chuligani. No za to wszystko bierze odpowiedzialność ekipa rządząca, która uczyniła ten marsz państwowym. Ja wczoraj wyjeżdżałam z Warszawy, więc nie będę w centrum tych wypadków. Widziałam taką liczbę wozów policyjnych, które na północy Warszawy, że to w sumie przykro patrzeć, bo to już nie jest święto, to się zamieniło od pewnego czasu po prostu w koszmar.
Koszmar niepodległości pod auspicjami państwa, które tym samym stara się ominąć wyroki sądu. Wojtku, teraz twój komentarz do tego dzisiejszego radosnego dnia.
Tak tylko jak się przygotowałem, to widać, że głowę już ma ogoloną, więc nikt jej nie będzie musiał golić. Chciałbym się z tego śmiać, ale tak naprawdę to nic śmiesznego w tym nie ma. To są skandaliczne.